Halo, halo, cześć, witajcie na kolejnym odcinku z casedropa. Jeżeli chcesz wygrać tego skinka, który właśnie pojawił ci się na ekranie, zostaw tutaj łapeczkę w górę, zasubskrybuj ten kanał, no i oczywiście zostaw jakiś komentarz tam na dole. A osoba, która wygrała w poprzednim odcinku, to jest właśnie ta osoba, więc serdecznie gratuluję. I na początku chciałbym wam jeszcze powiedzieć, że e, jutro jest live'ik oczywiście, a pojutrze będzie odcineczek z kapsuł z C S A, więc myślę, że naprawdę warto sobie wbić. No i już niedługo będę też zaczynał e, działać na kanale drugim, e, gamingowym. Tam będą e, właśnie turniejowe mecze, będą e, skrzydłowe, więc myślę, że naprawdę spoczko opcja, będziecie mieli co oglądać. Więc jeżeli jeszcze tam nie wbiliście, to wejdźcie sobie, zasubskrybujcie sobie kanał, też będą tam live'iki. E, tylko po prostu na razie nie miałem na to czasu, ale już trochę czasu się znalazło, więc już niedługo będą te filmiki wrzucane na ten właśnie drugi kanał. A my dzisiaj w odcineczku będziemy sobie otwierać skrzynki i będziemy wszystko upgrade'ować razy pięć. E, otworzymy sobie około dwudziestu do trzydziestu skrzynek, zobaczymy, mm, jakie byśmy tutaj skrzyneczki sobie otworzyli. E, zobaczymy, jaki będzie dropik i wszystko razy pięć sobie pykniemy. Mam nadzieję, że to będzie fajny eksperyment, zobaczymy, ile razy siądzie. E, nie będziemy zmieniać strony, zawsze będzie to prawa strona na faście i tyle. Więc przechodzimy sobie do stronki casedrop kropka e u, no i tu mamy giveaway sześć godzin codzienny, tygodniowy, miesięczny. E, w dziennym bonusie oczywiście też możemy odebrać sobie za darmo skrzyneczkę, e, a z moim reflinkiem możecie dostać także dwadzieścia pięć procent do doładowania. Oczywiście zaraz wam to wszystko wyjaśnię, pokażę. E, no i będę ba- bardzo wdzięczny, jak będziecie właśnie w-, e, wklikać mój reflink, który jest pierwszy w opisie,
casedrop kropka E U. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad trzydzieści tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na casedrop kropka E U.
ponieważ bardzo mi to pomaga. A teraz mamy nowe, e, metody płatności, PayPal i PaySafeCard, więc myślę, że naprawdę spoko. No i, e, normalnie tutaj mamy przelewik, e, G dwa Pay, S M S-em. E, teraz dodatkowo dostajemy serduszka, które właśnie możemy sobie wyło-, e, tutaj wymienić na evencie miłosnym. E, na przykład możemy sobie Chrome Gifty tutaj, e, zdrapać, możemy sobie wziąć tutaj, e, weźmy sobie parę, też sobie razy pięć to pykniemy. E, dobra, zobaczymy, ile nam tutaj dropnęło. W sumie nawet spoko, trzy takie itemki dość mocne, e, więc w sumie spoko. Dawajcie, razy pięć, Neon Rider, faścik, prawa. No i pierwszy skinek nam siada. No już jest bardzo dobrze, już jest bardzo dobrze. Zobaczymy, jak będzie, e, dalej. No i otwieramy sobie skrzyneczki. I tak myślę, że otworzymy sobie na pewno po dwie, e, skrzyneczki z eventowych. Wszystkie, łącznie tą za sto dwadzieścia. E, no i dopełnimy sobie to jakąś skrzyneczką tam, e, inną po prostu. No tutaj niestety bardzo słabo, bardzo słabo. Dobra, lecimy sobie dalej. No i teraz już mamy promocję na te skrzynki, e, więc myślę, że naprawdę się opłaca, ponieważ no wiecie, jak to każdy Polak, no promocja to musimy, musimy kupować, nie? Więc myślę, że naprawdę się opłaca. No i po raz kolejny słabo.
Chyba ostatnio stronka e, już dość dużo oddała właśnie na upgraderze, ponieważ zrobiliśmy tego Falchiona za tysiąc złotych, albo nie, to nie był Falchion, to był Bowie chyba. To był chyba Bowie. E, no i mamy, okej, znowu kiepsko. Miejmy nadzieję, że na tych najdroższych, chociaż nie, nie było tak źle. E, miejmy nadzieję, że na tych najdroższych nam tutaj e, zwróci. Dobra, lecimy. I teraz będzie, co będzie, co będzie, co będzie. Okej, Electric Hive. E, to jest około czterdzieści pięć złotych, czterdzieści pięć złotych, więc myślę, że naprawdę spoko opcja. No i teraz chyba najważniejsza skrzynka tutaj. Z jednej strony chciałbym, żeby coś fajnego dropło, ale z drugiej strony boję się potem to upgrade'ować razy pięć, e, więc tak pośrednio niech da i okej. E, Player dwa i Cyrex, Player dwa dwieście dwa złote, no to będzie fajny upgrade'ik. E, dobra, ile? Trzy stówki wydaliśmy na tą chwilę, więc myślimy, myślę, że możemy sobie... A, otwórzmy sobie jeszcze dwa kowerty. Myślę, że tak do pięciu stówek możemy sobie zjechać, e, ponieważ też nie chcę jakoś się wystrzelać e, z pieniążków. No i mamy dwa auki, więc bardzo słabo niestety. E, niestety bardzo słabo, sześć złotych tylko za jednego auka, więc tutaj na minus. No mówię, ta skrzynka, no nie polecam, nie polecam. Zawsze mi słabo z niej leci. E, to może, dobra, zaryzykujmy sobie jeszcze skrzyneczki, dwie rudy. Daj coś dobrego, Rudy, dawaj, dawaj coś dobrego, Rudy. Eee, I co będzie? Okej, A W P Boom. A W P Boom za sto jeden złotych i za sześćdziesiąt cztery złote. Te upgrade'y naprawdę będą kozackie. Eee, no i dopełnimy sobie to jakąś skrzyneczką za mm, cztery dyszki. Albo wiecie co? Może zaryzykujmy tutaj. Zaryzykujmy tutaj jeszcze za siedemdziesiąt złotych. No i lecimy na upgraderek. No i zobaczymy, ile nam e, siądzie skinków razy pięć. I tutaj mamy tak przestępnie. E, a okej, w StatTraku, więc no nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. E, dobra, więc lecimy wszystko razy pięć. Wszystko razy pięć. E, tu mamy razy pięć. Dobra, faścik prawo. Nie siadło, okej, razy pięć, faścik prawo. Siadło, okej, czyli pierwszy upgrade siadł. Fakt faktem na słabym skinie, no ale siadł. E, dobra, tutaj nam spaliło, lecimy dalej. E, I okej, nie ma, nie ma. Dobra, to sobie jeszcze raz upgrade'ujemy, no bo to jest taki dość e, mały skin. E, już będziemy potem się martwić, jak już tak powyżej dyszki. E, o, dobra, siadł mak, okej, dobra, dobra, lecimy znowu na następnego maka. Okej, dwa razy pod rząd, razy pięć. Ogólnie już cztery upgrade'y nam siadły w tym jakby odcineczku, ponieważ pierwszy e, siadł tam z tych e, Chrome Giftów, teraz dwa i wcześniej jeden jeszcze, więc myślę, że już naprawdę spoko opcja. E, myślę, że skinki tak do stówki będziemy robić, w sensie, że z tych tańszych, że je będziemy dalej upgrade'ować, żeby do stówki doszły, ponieważ no nie ma sensu jakby sprzedać skinka za osiem złotych, nie? Dobra, mamy Hyper Beasta. E, piąty upgrade chyba siadł, dobra, fajnie, fajnie. E, lecimy dalej. Najbardziej się boję tych upgrade'ów na e, na właśnie na tych najdroższych. A, dobra, siądź. Ajajaj, dobra, tu już się zaczynają e, skiny bardzo drogie. Okej, dobra, mamy. Mamy już dwa skinki, które sobie na pewno sprzedamy i będzie to właśnie e, ten pięć siedem, no i Neon Rider, który wcześniej nam e, siadł. I teraz też fajnie było, jakby siadło. Ajajaj, było blisko. Jeszcze jeden upgrade niech siądzie z tych wszystkich i będzie dobrze. Kurde, teraz na tych najważniejszych, a tu już na koskę. Na tych najważniejszych nie siada. Ajajaj, i teraz proszę siądź, tu już jest taki procent, tu już jest e, taki fajny nóż do zgarnięcia. No nie, i ostatni upgrade, i ostatni upgrade. Jeżeli to siądzie, no to będziemy na kosmicznym proficie. A jeżeli nie siądzie, no to będzie troszkę lipa. I proszę, no i nie siadło niestety. E, ile tutaj mamy? trzysta dwa złote, czterysta siedemdziesiąt cztery w, e, w balansie. To czekajcie, możemy zrobić coś takiego. Dobra, wiecie co? Ja, ja chciałbym zawsze sobie zrobić coś fajnego, więc zrobimy tak. Zrobimy sobie tak. Trzy sobie otworzymy. E, I sobie to zupgrade'ujemy już nie razy pięć. O Jezu, myślałem, że dwie kosy będą, ale jakby były dwie kosy. E, nie razy pięć, tylko... Oj, to i tak słabo dropło. Nie razy pięć, tylko po prostu e, sobie to zupgrade'ujemy na jeden lepszy item. E, I będzie to... Czekajcie, coś fajnego sobie znajdźmy. E, mm, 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 mm. Dobra, niech będzie ten Good Lore. czterdzieści dziewięć procent. czterdzieści dziewięć procent. Prawa strona, Crazy Mode. No i proszę. Jeżeli to siądzie, będziemy na, nawet na lekkim plusie chyba. Proszę, proszę, proszę. No i niestety nie siadło. E, ale dzięki byczki, że oglądaliście. E, pamiętajcie, żeby korzystać z mojego reflinku, pamiętajcie, żeby brać udział w konkursie, no i pamiętajcie, żeby wbić oczywiście na kanał gamingowy, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, siemanko.